Gabaryty i wystawki. Lakie już sięga po krzesło plecione.
Aha.
Oj, jedna nóżka.
Ale tak to fajne tu, kurde, zobacz. Tu uszkodzone.
A ten dywanik, jak wam się podoba?
Aha.
<laughs> W połowie. Może ten drugi będzie lepszy.
Obcięty, obcięty.
Turecki, turecki dywan.
Tak jest.
Do powieszania na ścianie.
Trzeba po turecku na nim siedzieć. Co, na środek okrągły dywanik do pralni,
W sam raz do łazienki. Jeszcze jeden. O, tygrysi. Tygrysia maska.
a to tygrys może na nim leżeć.
No cóż. Ludzie chyba już nie kochają dywanów. Stół nie z powyłamywanymi nogami, ale do góry nogami. Trzeba go pokazać.
Postawić na nogi po prostu.
To stawiaj.
Tak wyglądasz.
No, już po,
Już jest trochę
po bitwie. Fajna porcela, porcelana, ale robi wrażenie, ale wiecie co.
yy, niekompletna, powiem tak. Musi być przykrycie i nalepka.
A krzesło bujane czeka. Samotne, eleganckie, antyczne.
Krzesło fotelik, krzesło fotelik. Trochę zmoczono, by usiadł, trochę by się pobujał, nie?
Wystawki ciąg dalszy.
Buty w szafce, niezmoknięte, chociaż deszcz pada, bo są pod dachem. A zobacz, jak fajne buty damskie.
Inteligentnie. Ktoś, ktoś pomyślał.
Damskie jeszcze rozmiar.
trzydzieści dziewięć. Konik na biegunach.
To znaczy bez biegunów.
Kurczę, jaka fajna zabawka. Ile ma tych opcji do klikania. Bo tak to nie działa. Zostawimy w tym miejscu. Wystawek ciąg dalszy, tylko potrzeba więcej światła dziennego. Co to jest lakie?
Chłodziarka według mnie, to nie jest yy, lodówka.
Polar.
Powinna być otwierana do góry? Nie jest.
Zaglądamy, gabaryty wystawki.
A, z tej strony.
Od tej strony. Ojej.
Jednak to lodóweczka jest mała. Jednak lodóweczka, zamrażalnik, półeczki.
Tylko jaj brak.
Tutaj mamy całe łóżko.
O, a ktoś przebód obciął nawet z tym.
Serio?
Tak.
No, taka tutaj wystaweczka na tym śmietniczku.
Wersaleczka, krzesełeczko.
Więcej szrotu niż premium. Gabaryty i wystawki. Raz deszcz, raz słońce. Lakę otwieramy.
Może, może szyneczka leży.
<laughs>
Była. Miejsce na szyneczkę, na szynkę. Tu, tu kiełbasa będzie.
O. Kiełbasa wyborcza.
Kiełbasa, kiełbasa. <laughs> No niestety.
Ale stety będzie na następnym śmietniku, na wystawce. Wystawki w Polsce. Karton, myszka Miki. O, dla pieska.
A to, to dla pieska jest.
A, a ten talerz
Albo dla kotka. Ładny kolor, zielony.
coraz większe egzemplarze. I no taki golf, golfowy, jak piłeczka.
Jak placek. Placek Jacek.
Sinsay. Nawet talerze. Sinsay. <laughs> Dzisiaj wystawek nie zabraknie. Nie zabraknie również skarbów. Krzesełka solidne i mamy skarb P R L.
Bym powiedział nie krzesełka, tylko stołki.
Jaga, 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 tak. Cóż to jest?
A, to jest przeźrocze. Filmy się chyba nagrywa, tak?
Projektor?
Projektor tak zwany?
To masz na myśli taki wynalazek?
No bo tu zobacz, tu ma oko.
No to widzowie, oko morskie. A jak wy sądzicie? Wystawki i gabaryty. Jensen.
Mamy umywalkę razem z szafką. Fajna, zgrabniutka.
Zaglądamy.
O!
Ojej, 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 ojej.
Zaraz.
Wiecie, no Gang Olsena, wszystko jest, można się spodziewać.
Ty uciekasz. A przy okazji drzwi do łazienki. <laughs>
To już stare daty.
No tak, starej daty, ale służyły.
Gabaryty to i odkurzacz ręczny.
Trzeba trochę posprzątać śmietnik. Obkrążyć cztery rundy.
Trochę wody spryskaj.
Bosch.
To jest odkurzacz akumulatorowy chyba.
Dwa w jednym.
Można naładować i jedziemy.
Do następnego śmietnika trochę nam brakuje, ale z wami jest to ekspresowe. Normalnie, szklane cuda. Być może i kryształowe.
To może jest do jakichś lodów czy do czego. <laughs> Podaj dalej.
No ten jest cały.
Wygląda na kryształ.
Pierwszy. Drugi.
Mhm.
Uwaga, bo szkło. Ojej, ojej, ojej. No i co, widzowie, tylko dwa?
A, a pokaż mi to. Ten większy kieliszek. No ten, ten.
Nie, nie, to jest zbite wszystko.
Nie, nie, to.
Do whisky. Mało, ale zgrabnie. Po cuda, po wielkanocne cuda. Nie zwalniamy tempa.
Co to za ładne kwiatuszki.
Oryginalna filiżaneczka. Kielichy.
To jest tak zwana sosiarka chyba. Sosu wlewasz i polewasz po ziemniaka.
A pod spodem literatki, tak?
Tak zwane.
Wow, ile ich jest?
Dawne czasy. Bardzo ładne. O.
No zaraz będzie bardzo brzydko.
Więcej się zrobi.
Policzmy to razem wzięte. W komplecie te szklaneczki, miniaturki.
Ja myślę, jak goście przyjdą na święta, to powinno starczyć szkła.
Czas sprawdzić i wystawki przed świętami wielkanocnymi. Ceratowe fotele, niczym ze świata według kiepskich.
Kratkę zielono.
A pod tym wszystkim ukryte banknoty.
Pościel. Jeszcze tylko, tak, jeszcze tylko wersalki brakuje.
Kołderka.
I legowisko jak ta lala.
I trochę by umeblował pokoik.
A na tej wystawce w sumie wersalka w dobrym stanie. Niech nie zmylą
Trochę przykurzona.
ten cały grat, który na nim leży. O, wytrzymała, solidna, sprężysta, mniej mięsista.
Sprężysta.
Można spać. Wystawki, gabaryty, walizka prosto z Ameryki. Trzeba ją przewietrzyć, przetrzepać.
Już, już chyba...
Co ty, Lakiel, rękawiczek zapomniałeś?
Aha. Ciepło się zrobiło trochę.
Tak, od śniegu po deszcz, po lato.
Trzeba do Ameryki jechać po towar dopiero.
Kto nie widział odcinka sto osiemdziesiątego piątego, w takich walizkach były monety, pieniądze, euro, funty i tak dalej. Co, nie ma nic?
Nie.
Ile już tych walizek wyciągaliśmy?
Aha. Tak to wygląda. To były sztućce? Co to było? Kompletem? To jest od sztućcy. Walizka. Ale fajnie wygląda ogólnie.
Ten maruda ma zasoby skarbów. Musi mieć.
Wieczenie magazynu. Aha.
<laughs> P, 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 pepperoni. Sobie szczepał?
Lekko. Nic się nie ukrywa.
Fajna, błyskotliwa.
Dlatego. Taka kanapkowa do pracy.
Ciekawy design.
A tu jeszcze chyba.
O, fajne, malutkie ma schowki.
Tu. Fajne, nie? A.
Tak, zaje fajna, zaje fajna.
Fajna?
No bardzo, zakochałem się.
Zobacz.
A ty co, nie? Miłość od pierwszego wejrzenia, tak.
O, wszystko działa. Proszę.
No i ta niewinna reklamówka, pełna ubranek dziecięcych. Goofy, Myszka Miki, Spider-Man, Kapitan Planeta. Jedziemy, zanosimy, dobre miejsce. Zamiast marnować się w śmieciach, niech idzie dalej.
Co to za figurka? Gwiezdne Wojny? Czy może Freddy Krueger?
Jakaś bryka leży.
Stary, gdzie jest moja bryka? Wyciągamy, ratujemy ten posąg. No, no. O kur...
Dobra, poczekaj.
Czekaj, lakie.
Dam tu skrzynkę. A to głowa.
Uuu. Teraz sięgnę.
Jeszcze jest bez głowy chyba.
Nie no, głowę to ma, ale jest raczej całkowicie uszkodzona.
Ząbki ktoś...
Ząbki jak ząbki, gorzej tam tylna część ciała. Co ona miała tutaj sugerować, co miała przedstawiać, jakie widoki, jakie krajobrazy. Nie wiem, brudkę ma też przetarto. To to na świecę czy na armatę?
Nie, coś tu było.
Mundial. Czasy Tomaszewskiego, laty. Raczej Maryla nie wyrzuciła tego do śmieci. Zajrzyjmy do środka. Lakę. No i jest całość. Tylko rozłożyć murawę i grać.
A co tu? Murawa. Piłka jest okrągła, bramki są dwie.
Jak mawiał Kazimierz Górski.
Tak.
Pstrykaj kapslem i zdobywaj bramki. Jak dla nas zasady są za trudne.
Może po roku by, byśmy opanowali.
Hmm. Wielkanocny klimat. A właściwie bajkowy klimat. Szachownica.
O, można w szachy zagrać w środku.
Domek. I pełno rupieci, pełno gruchotów.
Wydaje mi się, że dla papug był dobry domek.
A co powiecie na taką suszarkę? Dlaczego została wyrzucona do śmieci? Czy jest uszkodzona? Przekonajmy się. Lakier rozłoży.
A.
No nie mów od razu już, a no i, i B.
Nie, bo myślałem, że ty drugiej nogi nie ma. Tu jest, wszystko jest.
Uwaga, cykamy i sprawdzamy. <laughs> Jednak nie. <laughs>
Dobra, spokojnie. No czemu?
Nie, do góry, no nie.
Nie, dobrze jest. Tak ma być.
Brakuje jednej linii prostej.
Tu. A tu masz, zobacz. Tu masz właśnie na wieszanie skarpetek, nie skarpetek, innych rzeczy.
Gabaryty. I to solidne gabaryty.
Gdzie on przetrwał do tej pory?
Pewnie Sony, tak? Nie, Samsung. Kurde mać. Lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte, nie końcówka.
Ale pewnie odbierał, skoro do tej pory był i nie jest zakurzony. Służył do tej pory komuś.
Hej, hej widzowie, pozdrawiamy was prosto z telewizora.
Papuszki pozdrawiają, a my, widzowie, zapraszamy na następny śmietnikowy raj już niedługo. Dużo zdrowia, pa!